Galaretkę przygotowujemy według wskazówek na opakowaniu, następnie studzimy. Za pomocą foremki lub noża wycinamy z truskawek serca. Pucharki wkładamy do większego naczynia, np. miseczki, przekrzywiamy i napełniamy do połowy przestudzoną galaretką. Wkładamy truskawki, wstawiamy do lodówki, aż galaretka całkowicie się zetnie. Do schłodzonej śmietanki kremówki wsypujemy cukier waniliowy i za pomocą miksera ubijamy na sztywno. Ubitą śmietaną wypełniamy pucharki z galaretką. Dekorujemy wedle uznania i możemy serwować. I gotowe! Smacznego!